Rzecznik prasowy Muzeum Zabawek i Zabawy. Dzień dobry, Przemek.
Dzień dobry.
Jak przeczytałam o tej waszej inicjatywie Misja Reksio, to się ucieszyłam podwójnie. Raz, że ja się na Reksiu wychowałam <laughs> i to jest moja postać bajkowa z dzieciństwa, a dwa, że Reksio waszym głosem i głosem specjalistów będzie mówił o prawach zwierząt.
Tak, to jest dla nas bardzo ważne. No już blisko 2 lata pracujemy nad tym spotkaniem. Trochę nam tutaj pandemia szyki pokrzyżowała. Niemniej jednak trzeba wyjaśnić. Reksio nie tylko swoim głosem, ale też głosem swoich twórców walczy o prawa zwierząt i stara się edukować dzieci. Gościem specjalnym tego naszego spotkania będzie Helena Filek-Marszałek, która była współtwórczynią Reksia, autorką kilku odcinków, reżyserką kilku odcinków i dzisiaj zarządza Fundacją Lechosława i Heleny Marszałków, która właśnie także Reksiem dysponuje. I oni wykorzystali Reksia do promocji postaw ochrony zwierząt. Została wydana parę lat temu Deklaracja Praw Zwierząt opatrzona wizerunkiem Reksia i Reksio poprzez swoją popularność, także w swojej takiej postawie pozaekranowej, dzięki właśnie tej fundacji, stara się edukować dzieci, stara się pokazywać, że zwierzęta należy traktować odpowiedzialnie. A nie będę ukrywał, że to jest dla nas też ważna, istotna sprawa, bo często zabawki w formie zwierząt mogą budzić takie niejasne skojarzenia, a my jednak chcemy też utrzymywać taki przekaz, że zwierzęta to nie są zabawki i nie należy ich traktować zupełnie tak jak zabawki. One wymagają odpowiedzialności, czasem opieki, a to nie zawsze jest łatwa sprawa.
No właśnie, tutaj poza anteną rozmawialiśmy, że ty na jakichś spotkaniach, takich prelekcjach z dzieciakami mówisz, czy chcesz dostać w prezencie obowiązek.
Tak, bo to chyba tak najłatwiej jest przekazać dzieciakom ten trudny temat.
Mówimy w prezencie, dlatego że często spotyka się niestety, że dziecko chce i rodzic kupuje, bierze, adoptuje jako taką zabawkę dla dziecka.
Ja się bardzo boję tego, że dorośli swoich przyzwyczajeń już niestety nie zmienią, natomiast my mamy, myślę, fajny odbiór wśród dzieci. Muzeum Zabawek i Zabawy to ten naturalny nasz odbiorca to właśnie dzieciaki i wierzę w to, że możemy te dzieciaki także w pewien sposób wychować i przygotować do odpowiedzialnych decyzji także już teraz, także jako dzieci. Ja bym sobie bardzo życzył, żeby dzieciaki przestały sobie życzyć zwierząt w formie prezentu, a żeby każda tego typu decyzja była świadoma, w 100% przedyskutowana. Tłumaczę to bardzo często tak, że każde zwierzę, które chcemy wpuścić do domu, którymi chcemy się opiekować, to zawsze jest odpowiedzialność. Czasami mniejsza, czasami większa, ale zawsze powinna być podejmowana w 100% świadomie z udziałem każdej jednej osoby w domu. No bo Dzieciakom tłumaczę, ty możesz chcieć kota, a co jeżeli twój brat ma alergię na kota? No to budzi pewne wątpliwości, prawda? I jeżeli ty chcesz taki prezent, to komuś możesz zrobić po prostu krzywdę. Mało tego, jeżeli chcesz dostać w życiu obowiązek w prezencie, no nigdy nie chcesz. Obowiązek to jest świadoma decyzja, zawsze powinna być przepracowana, przemyślana i z obowiązkiem wiąże się nie tylko przyjemność, a bardzo często wyzwanie. W związku z tym nie dawajmy dzieciom, dorosłym obowiązków w prezencie. Obowiązek to powinna być zawsze ta świadoma decyzja i zawsze będę o to apelował.
Bardzo się cieszę, że wy jako właśnie muzeum, które ma tych mniejszych odbiorców i nieco większych, propaguje dobre traktowanie zwierząt, szacunek do zwierząt, bo to nie pierwszy raz, bo już były kilkakrotnie organizowane Dni Kota, był też mecz kociarze kontra psiarze. Współpracujecie od kilku lat już z Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami, tutaj z oddziałem kieleckim.
Dokładnie tak, to jest dla nas bardzo prestiżowa sprawa współpraca z nimi, bo też ściąga z nas obowiązek pewnego takiego profesjonalnego podejścia. Zawsze mamy ekspertów pod ręką i to są eksperci sprawdzeni, do których możemy mieć zaufanie, którzy widzimy, jak działają. Nie są to ludzie z przypadku i cieszymy się, że możemy naszym anturażem, naszym muzeum, często naszymi zbiorami, wykorzystując je w ten czy w inny sposób, wspierać takie prozwierzęce akcje, bo muzeum i nasze zbiory można traktować czysto rozrywkowo, a ja bym jednak chciał widzieć, że oprócz tego warto je wykorzystywać do rzeczy szczytnych, ważnych, także ważnych edukacyjnych dla nie tylko dzieci. Chociaż myślę, że w dużej mierze największą skuteczność chyba jednak będziemy mieli wśród mniejszych odbiorców.
Ta impreza Misja Reksio jutro od godziny 11 do godziny 14 na dziedzińcu będą goście. Jak wspomniałeś, oczywiście będzie pani gość specjalny, pani Helena Filek-Marszałek, sympatyk zwierząt i to cieszy podwójnie, ale będzie także doktor Karolina Siedlecka-Kowalczewska, która często też gości u nas w studiu. To taki specjalista od zwierząt nieudomowionych. No i Asia Błońska, jest, również z tego się cieszę. Asia jest trenerką zwierząt, jest behawiorystką, jest specjalistką, więc zapraszamy serdecznie, bo Asia może otworzyć opiekunom oczy na zachowania zwierząt, których my się w ogóle nie spodziewamy, czym one mogą być spowodowane.
Wierzę w to, że to spotkanie przysłuży się właśnie wszystkim tym, którzy mają jakieś kłopoty ze swoimi pupilami, ale wszystkim tym sympatykom, którzy mają jakieś wątpliwości, bo ci specjaliści, czy te specjalistki, które pani redaktor wymieniła, to oczywiście też duża zasługa TOZ-u, że współpracują z nami i będą naszymi specjalnymi gośćmi także podczas tej imprezy. I wierzymy w to, że także ta impreza może być ciekawą atrakcją dla właścicieli, a także dla pupili.
Bo zapraszamy oczywiście z psami na tą imprezę. Będzie można się pochwalić tymi psami, trochę opowiedzieć o nich, może się czegoś dowiedzieć od tych specjalistów, ale także taki smaczek dla młodszych, będziemy szukać sobowtóra Reksia. Czyli jeżeli ktoś uważa, że jego pies, jego pupil jest chociaż trochę podobny do tego sympatycznego bohatera bajek dla dzieci, to zapraszamy do muzeum. Chcemy zrobić im zdjęcia pamiątkowe, a później opublikować je na Facebooku. Także mam informację od TOZ-u, że wszystkie psiaki, które będą także zostaną w jakiś sposób uhonorowane i niespodzianki dla psów są także przewidziane. Chcemy także dać możliwość zaprezentowania się samym psom, jeżeli wierzycie w to, że wasz pies potrafi jakąś sztuczkę wykonać, jakiś trik, albo chcecie się im po prostu pochwalić, to także chcemy dać na to przestrzeń. Nie zapraszamy żadnych psów cyrkowych, zapraszamy wszystkie psy domowe, które każdy właściciel, czy którymi każdy właściciel chciałby się pochwalić. A myślę, że przy okazji to spotkanie ze specjalistami pozwoli także w lepszy sposób je wychowywać czy o nie dbać.
To jest też doskonała okazja, by po prostu przyjść ze swoim pupilem i powiedzieć, pokazać, jak bardzo ważnym członkiem rodziny jest dla każdego domownika.
Tak, my oprócz tych wszystkich spotkań będziemy prezentowali także 3 odcinki Reksia, w tym pierwszy, który jeszcze był taki no trochę niepewny, bo nie było wiadomo, czy będzie to film, czy będzie to serial, ale on nosi tytuł Reksio Poliglota. I on też jest takim fajnym kontekstem dla tego spotkania, bo pokazuje Reksia, czy w ogóle szerzej psy, jako takie zwierzaki, które mogą być ambasadorami dla innych zwierząt. I myślę, że nasza sympatia do tych właśnie czworonogów warto, żeby przenosiła się także na inne zwierzaki, bo o tym też mam nadzieję opowie TOZ w trakcie tego spotkania, bo są inne także zwierzęta, które potrzebują pomocy, o których warto pamiętać. To nie mówię tylko i wyłącznie o adopcjach, o zbiórkach karmy, czy o zbiórkach finansowych na tego typu zwierzaki. Czasem po prostu trzeba zwrócić uwagę na to, co się dzieje wokół nas i tą przyrodę, także dziką, i to, co bardzo ważne, szanować i umieć o nią dbać na co dzień, wokół nas. Nie tylko te psy udomowione, ale także zwierzaki dzikie wymagają naszej opieki, a czasami ta opieka może polegać tylko na tym, że nie ingerujmy w niej niepotrzebnie.
No właśnie, świat się zmienia, klimat się zmienia i to, co 20 lat temu wydawało nam się abstrakcją, czyli właśnie pomoc zwierzętom dzikim, teraz już jest, to te role się odwracają. Te zwierzęta także często potrzebują naszej pomocy.
Ja myślę, że kontekst zabawkowy jest ku temu trochę na przełamanie, bo musimy pamiętać o tym, że w zbiorach muzeum jednak wiele zabawek jest w formie zwierząt. Wiele zabawek zawsze było wykorzystywanych czy wykonywanych W takim kontekście czy w takiej formie, jakiej ludzie widzieli dookoła. A ten kontekst dzisiaj, ta rzeczywistość się mocno zmienia. To nie jest przypadek, że konik był bardzo popularną zabawką jeszcze kilkanaście lat temu i to nie tylko mówię o polskich zabawkach ludowych, ale także w kontekście innych krajów. Dzisiaj to staje się bardziej jako zabawka artystyczna, a wynika to z tego, że tego konia to na ulicach to już właściwie w ogóle nie ma, nie ma bryczek, które jeżdżą, to jest tylko i wyłącznie jakaś ozdoba miast, a koń w pracy na roli to już totalna abstrakcja, to już nie występuje, w związku z tym ta świadomość tego, w jaki sposób zwierzęta współżyły z nami, czy zwierzęta domowe do tej pory mieszkały na wsi i pomagały ludziom, to dzisiaj jest trochę obca. To trochę już w formie żartu także można pokazywać historię wycieczki szkolnej, która jadąc nagle odwraca się, wszyscy odwracają się w jedną stronę i wskazują na krowę, bo nagle sama krowa jest atrakcją. A ja pamiętam jeszcze ze swoich czasów, że krowa to nawet w miasteczkach była pewna codzienność i zawsze można było pastwiska z krowami zobaczyć. Ja już nie mówiąc o tym, że rozmawiając z rodzicami, którzy opowiadają w trakcie wakacji czy w trakcie innych prac, mieli w ramach obowiązku wypas krów.
Misja Reksio. Jutro w Muzeum Zabawek i Zabawy od 11 do 14, albo nieco dłużej, myślę. To będzie na pewno udana impreza. Zapraszamy serdecznie wszystkich miłośników zwierząt. Będą specjaliści, będzie dobra zabawa. Przede wszystkim będzie Reksio, który będzie mówił, jak szanować zwierzęta, jak o nie dbać. I to jest pierwsze spotkanie z Reksiem, ale ja już chcę zapytać, czy planujecie kolejne.
No to będzie zależało od tego, jak to spotkanie się ułoży i na pewno też nie będę ukrywał, że animacje są dla nas bardzo istotne i animacje mają odbicie też w naszych zbiorach. Na tym spotkaniu także zaprezentujemy blisko 40 różnych artefaktów, pamiątek, między innymi takich podarowanych nam przez panią Helenę, które są związane z Reksiem. Niektóre do tej pory w ogóle nie pokazywane, a wśród nich będzie na przykład taka mniej więcej 30-centymetrowa figurka z brązu Reksia. I jak się dowiedziałem, jest tylko kilka sztuk takich figurek. Będzie specjalna buda Reksia z postacią reksiową. Wszyscy zainteresowani także będą mogli jakąś pamiątkę z Reksiem także kupić, bo takie trafiły do naszego sklepiku muzealnego. I myślę, że to, ile osób przyjdzie i zainteresowanie w pewien sposób zdeterminuje to, kiedy kolejne spotkanie z Reksiem się odbędzie. Animacja i była do tej pory i myślę, że w dalszym stopniu będzie ważna w działaniach muzeum, a nawet chodząc po ekspozycji z naszymi gośćmi, słychać to, że Reksio to jest też ważna postać, o której wiele osób wspomina, której wiele osób w kontekście animacji, w kontekście naszej wystawy wręcz szuka na naszej ekspozycji i chce się spotkać z tym bohaterem.
Bardzo dziękuję za spotkanie i trzymam kciuki i za spotkanie kolejne z Reksiem, ale też za kolejne projekty, które wspomogą właśnie temat zwierząt, tych domowych i tych dzikich.
Ja mogę zdradzić tajemnicę, że już są rozmowy poczynione, żeby w tym roku znowu rozegrać mecz kociarze kontra psiarze i liczę na to, że to już w październiku. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze i taki mecz uda się rozegrać. Wszystkich chętnych zapraszam do śledzenia informacji nie tylko na stronie Muzeum Zabawek i Zabawy, ale także polecam Facebooka i stronę informacyjną TOZU Oddział Kielecki, bo tam także dowiecie się Państwo o wszystkich wspólnych działaniach.
Bardzo dziękuję. Przemek Krystian, rzecznik prasowy Muzeum Zabawek i Zabawy, dzisiaj był gościem programu Na Cztery Łapy.
Dziękuję bardzo.
Na cztery łapy.